Mówi się, że to pieniądz, że leczy rany, ujawnia prawdę, że szybko płynie w dobrym towarzystwie, albo że nie da się go cofnąć. Czas. Czas to dar dany nam przez Boga, abyśmy mogli realizować nasze powołanie, abyśmy osiągnęli zbawienie. Czas jest świetnym formatorem, ale to od naszej decyzji, dyspozycji zależy, na ile damy się przez niego formować. Bóg jest Panem czasu, jest Panem jego harmonii i kieruje nim według swojej logiki. On zna naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Zna naszą historię i zna naszą drogę. Zna drogę, którą prowadzi nas do zbawienia. Bóg działa w konkretnym czasie, tu i teraz. Chce nas zbawiać tu i teraz. Nie tylko w momencie naszej śmierci chce nas z niej wyprowadzić, ale też każdego dnia naszego życia chce, abyśmy doświadczali owoców zbawienia, abyśmy doświadczali Jego łaski, Jego obecności, objawiania się Jego zbawczego planu. Chce, abyśmy każdego dnia żyli w obfitości. Czas Bożego zbawienia wypełnia się tu i teraz, mimo że Bóg, Pan czasu, istnieje poza czasem, a jednak trzyma ten czas w swojej dłoni. Po co więc odwlekać moment spotkania z Nim? Po co mijać się z łaską, kiedy czas na nią jest tu i teraz? Wydarzenia twojego życia doprowadziły cię do tego miejsca, w którym teraz jesteś. Historia twojego życia, mimo że może trudna, to jest historia twojego zbawienia. To czas. To każdy rok, miesiąc, godzina, minuta i sekunda, kiedy Jezus ci błogosławił, kiedy uświęcał cię samym sobą. I bez względu na to, jak układa się teraz twoje życie, jest jedna niezaprzeczalna rzecz. Bóg jest z tobą. Zawsze był, jest i będzie, bo jest Bogiem obecnym, Bogiem bliskim, Bogiem z nami. Błogosławi nam w czasie płaczu i radości, w czasie szukania i tracenia, w czasie milczenia i mówienia. Błogosławi w czasie miłowania i nienawiści, w czasie wojny i pokoju. Ale jak czytamy w drugim liście do Koryntian, oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. A w innym tłumaczeniu, teraz właśnie jest dzień łaskawości.
Pan ma plan na twoje życie, yy, dlatego dzisiaj jest dzień Jego łaskawości, czas Jego łaskawości, upragniony przez nas, ale przede wszystkim upragniony przez Niego, aby wszystkie Jego dzieci miały błogosławione, szczęśliwe życie w Nim. Czasem proces nawrócenia naszego myślenia i przylgnięcia do Boga trwa, wymaga czasu, ale Bóg chce cię przez ten czas przeprowadzić. Przeczytałam ostatnio, że Bóg chce nas nawracać, radykalnie zmieniać nasze myślenie, abyśmy się stawali prawdziwymi ludźmi wiary, prawdziwymi ludźmi Boga, ale czasem ta zmiana myślenia może się odbywać powoli i tak to nasze, nasza zmiana myślenia o sto osiemdziesiąt stopni może się dokonywać po jednym stopniu, powoli. Czy dasz Bogu czas, aby mógł to uczynić? To jest historia naszego zbawienia. Dawać Bogu czas, całe nasze życie, abyśmy się stawali prawdziwymi ludźmi wiary i po śmierci cieszyli się szczęściem przy Bogu. Proś Boga, Pana czasu, aby objawiał Ci swój plan. Aby Ci objawiał plan, jak ma wyglądać Twoje życie. Co Ci pomoże zbliżyć się do Niego, abyś w każdym czasie trwał w Nim, w jedności spełniając Jego wolę. Co by było, gdybyś mógł spotykać Jezusa tylko od święta? Co by było, gdybyś mógł wejść do świątyni raz do roku albo raz na całe życie? Czy bardziej byś doceniał te chwile, te momenty? Czy bardziej byś na nie czekał? Uczeń Jezusa wie, że jego mistrz nie ustaje w formacji, uczy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Nie tylko przez godzinę niedzielnej mszy, nie tylko od święta. Może to trudna i wymagająca prawda, ale też dająca wiele nadziei, że Jezus nie zostawia nas w naszej codzienności, ale jest w niej obecny, działa poprzez wydarzenia naszego życia. Jest w naszej rodzinie, w wychowaniu dzieci, w problemach małżeńskich, kiedy czujemy się samotni i niezrozumiani, kiedy przygotowujemy obiad, kiedy pijemy kawę z przyjacielem. Formuje nas każdym spotkaniem z drugim człowiekiem, każdą sytuacją, aby tam objawiała się Jego chwała i łaska. Jest przy Tobie w każdej chwili i szepta Ci do ucha: ja jestem, ja jestem, ja jestem.
I to nie tylko przejaw Jego łaskawości, ale Jego objawione imię. Jestem, który jestem. Bóg jam jest. Ja jestem. Jestem w każdym czasie, w każdym Twoim dniu, kiedy jesteś szczęśliwy, kiedy jest Ci trudno, kiedy nie układa się po Twojej myśli, kiedy jesteś zmęczony, kiedy masz dużo pracy, kiedy spotykasz bliskich albo kiedy za nimi tęsknisz, ale także wtedy, kiedy spotykasz się ze mną na modlitwie. Jest jedna osoba wyjątkowa, od której możemy uczyć się życia w codzienności z Bogiem. I jest to Maryja. Zwiastowanie było bardzo konkretnym wkroczeniem Boga do jej codzienności, ale potem jak podjęła zadanie od Boga, aby zostać matką jego syna, nie zaczęła uprzywilejowanego życia usłanego różami, ale po narodzinach Jezusa wróciła do codzienności, do prozy życia. Wychowywała syna, sprzątała, gotowała, dbała o dom, dbała o relacje z mężem. Codziennie uczyła się miłości. Tak właśnie widzę Maryję i to pomaga mi trwać z Bogiem w domu, w rodzinie, w pracy, we wspólnocie, w trudzie, w radościach, w przyjaźniach, w walczeniu o Bożą jakość mojego życia. Patrząc na Maryję, która odwiedza krewną i tam zanosi Jezusa, patrząc na Maryję pod krzyżem, trwającą przy Jezusie. Spójrz na Maryję, która krok po kroku uczy zaufania do Boga i trwania w Nim w codzienności. A od codzienności naszego życia już bardzo blisko do świętowania. I tętno życia Kościoła pięknie wprowadza nas w tajemnicę świętowania, radowania, ucieszenia się z obecności Jezusa, ale też cieszenia się trwaniem we wspólnocie. Aby coś świętować, należy się do tego przygotować. Chodzi nie tylko o przygotowanie domu, potraw, oprawy, ale dla nas, wierzących, ważne jest przygotowanie serca. Dlatego w Kościele przeżywamy nowenny przed ważną uroczystością, które mają nas przygotować właśnie na jej przeżycie. Dlatego mamy Adwent przygotowujący nas na narodzenie Chrystusa, czy Wielki Post wprowadzający nas w tajemnicę śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Uroczysty wymiar świętowania przyjmujemy, kiedy tej radości oczekujemy, kiedy nie możemy się doczekać, tak jak na przykład czekamy na jakiegoś gościa i spoglądamy co chwilę w okno, czy, czy już idzie, czy już jest blisko.
Żeby umieć świętować, musimy nauczyć się czekać, odróżniać czas codzienności od świętowania. Nauczyć się tutaj na ziemi pościć i oczekiwać, aby poczuć namiastkę wiecznego radowania się w chwale nieba. Łatwo nam na przykład wpaść w myślenie, że jesteśmy wielkimi bohaterami, bo trwamy w wyrzeczeniu jakimś w Wielkim Poście, bo nie jemy mięsa w piątek, bo zamiast dłużej pospać wstajemy rano na roraty. A tak naprawdę w tym odmawianiu chodzi tylko i wyłącznie o Boga, aby w takim zewnętrznym geście wyrazić naszą miłość, nasze oczekiwanie, naszą tęsknotę. Wtedy święto będzie prawdziwie dniem innym, oddzielonym od zwyczajnych dni. Kiedy nasza tęsknota, oczekiwanie zostanie wypełniona spotkaniem z Jezusem. Wtedy też będziemy stawać się autentycznym świadectwem dla innych świętowania w Bożym Duchu. Że święta czy niedziela są przeżywane inaczej niż codzienność, że są to dni w innym rytmie. I tak jak cały Adwent czekamy na radość z narodzenia Jezusa, tak cały dzień możemy czekać na radość spotkania Jezusa w Eucharystii. I z tego spotkania możemy prawdziwie się ucieszyć. Z tego szczególnego święta miłości. I to świętowanie realizuje się we wspólnocie rodziny, bliskich, przyjaciół, naszych współbraci ze wspólnoty, parafii, we wspólnocie Kościoła. Ciężko mi sobie wyobrazić święta, ślub, urodziny czy jakąś ważną rocznicę w samotności. Raczej zapraszamy wtedy bliskich, aby radować się razem. I staje się to też piękną płaszczyzną do budowania więzi, relacji. Dlatego na przykład we wspólnocie spotykamy się na agapę, aby cieszyć się sobą jako darem od Boga. I często słyszeliśmy, że grzech jednego członka wspólnoty, jego słabość, trudność, problem wpływa na całą wspólnotę, bo idziemy razem i niesiemy te brzemiona razem. Ale też pomyślałam sobie, że działa to w drugą stronę, że jak pięknie jest we wspólnocie uczyć się dobrych nawyków, radości, cieszenia się ze wzajemnych spotkań, tak aby jako osoby wierzące stawać się świadectwem, z czego płynie radość świąt, uroczystości, rocznic. Z, ze spotkania i obecności wyczekanego Jezusa. Czas mija. Każda sekunda Twojego życia to sekunda więcej trwania przy Jezusie Oblubieńcu, we wspólnocie przyjaciela Oblubieńca. Każdy dzień to próba Twojej wierności podjętym decyzjom.
Mówi się, że w dzisiejszym świecie ludzie wierzący płyną pod prąd, bo płynąc z prądem tego świata oddalamy się od źródła, którym jest Chrystus. Płynąc pod prąd, staramy się zbliżyć do Niego i do tego, co dla nas przygotował. Czasem to długa przeprawa. Strumień staje się mocny, czasem porwie cię prąd, czasem musisz przepłynąć przez zarośla swojego grzechu, czasem musisz wyjść na brzeg, by przemyśleć, czy płyniesz w dobrym kierunku. Czasem podtapia cię twój grzech i nie możesz złapać powietrza. A czasem już w ogóle chciałbyś wyjść z wody i poopalać się na plaży. Ważne jest jednak to, że każdego dnia podejmujesz próbę i próbujesz płynąć dalej. Że każdego dnia podejmujesz próbę, by zbliżyć się do Jezusa, by podpłynąć bliżej. Mimo wszystko dawać swój czas, swoje starania, by Go szukać. To płynięcie pod prąd często dużo kosztuje. Jest męczące, czasem brak nam sił i motywacji, ale zobacz, że to płynięcie bardzo wzmacnia mięśnie. Pozwala kształtować charakter, wytrwałość i inne cnoty. Płynąc pod prąd, stajemy się silniejsi, bo to sam Jezus nas wzmacnia w tych zmaganiach, aby dopłynąć, aby czasem się nie poddać. I mimo Twojej postawy źródło się nie zmienia i wciąż trwa, wciąż czeka. Myślę, że większość z nas ma takie doświadczenie słabnięcia, chęci poddania się. Ja mam. Ale wiem i mocno tego doświadczyłam, że w chwilach słabości, bez względu na moją dyspozycję, Jezus wyciąga do mnie rękę i chce mnie ratować, abym się nie utopiła. I zawsze kieruje moje myśli do zastanowienia się, jak w tym momencie wygląda nasza relacja sam na sam. I najczęściej bardzo szybko okazuje się, że ją zaniedbałam. I przez taki właśnie kryzys Jezus chce przywrócić moją gorliwość, moją tęsknotę za Nim, za spotkaniem z Nim na kartach Pisma Świętego. Zaprasza do częstej Eucharystii, do spowiedzi, dzięki czemu kolejny raz, za kolejnym razem mnie podnosi i ratuje, przyciąga do siebie. Dlatego niech dla każdego z nas, niech to spotkanie sam na sam z Jezusem podczas codziennej modlitwy, może codziennej Eucharystii, stanie się faktycznym nabywaniem krzepy duchowej, tężyzny wiary, abyśmy stawali się silniejsi Panem, by trwać przy Nim mimo wszystko.
Bo prawdziwie zaczynasz się modlić, być dla Jezusa nie wtedy, kiedy Mu oddajesz, licząc na jakieś korzyści po tym spotkaniu, ale kiedy po prostu przy Nim trwasz, kiedy już nie oddajesz, a tracisz nie licząc na nic, tylko i aż będąc przy sercu Pana. Dzień za dniem. Gdybyśmy się widzieli tak twarzą w twarz, zapytałabym teraz naszych panów i zmotoryzowane panie, jak działa akumulator w samochodzie, ale ponieważ to niemożliwe, no muszę sobie jakoś poradzić sama. Akumulator działa dzięki reakcjom, dzięki którym najpierw gromadzi, a potem uwalnia zgromadzoną energię. I wyczytałam, że w trakcie ładowania akumulatora prąd płynie w przeciwnym kierunku niż w trakcie jego pracy. I jest to po prostu kapitalne zdanie, które możemy przełożyć na nasze życie we wspólnocie, podczas którego jesteśmy przygotowani na służbę drugiemu człowiekowi, na dawanie, na oddawanie swojego czasu, talentów, predyspozycji, zdolności. Ale jesteśmy we wspólnocie nie od dzisiaj i wiemy, że przychodzą chwile, kiedy po prostu nam się nie chce, kiedy jesteśmy zmęczeni rytmem życia wspólnotowego, zmęczeni obowiązkami, może ktoś ze wspólnoty nas denerwuje i potrzebujemy takiego kopa, żeby na nowo wejść na dobry tor naszego bycia we wspólnocie. I wierzę, że na przestrzeni tych trzech lat wypływamy dalej na głębiny naszej wiary, relacji z Jezusem, ale też relacji ze sobą samym i z drugim człowiekiem, odkrywając naszą drogę, co jest dla nas dobre w przestrzeni duchowej, a czego lepiej nam unikać. I przez te trzy lata staramy się wchodzić w przestrzeń poznawania, odkrywania i przykładania do swojego serca środków wzrostu duchowego. Środków, które dodają nam sił, kiedy właśnie brak nam motywacji i mocy. W trakcie ładowania akumulatora prąd płynie w przeciwnym kierunku niż w trakcie jego pracy. Co jest dziś Twoim środkiem do ładowania Twojego akumulatora? Kiedy nie Ty dajesz, ale Ty czerpiesz. Bardzo ważne jest odkrywanie takich sygnałów, że już jesteśmy na skraju wyczerpania. Myślę, że znamy dźwięk auta, który nie chce odpalić i jak reaguje na taką sytuację kierowca. Dlatego ważne, aby do takiej sytuacji granicznej powodującej frustrację nie dopuszczać, ale reagować, gdy pojawiają się pierwsze sygnały rozładowania.
Nie damy radu, rady cały czas dawać, dawać i dawać, działać na wysokich obrotach bez potrzeby wzmocnienia się. I mówię to ja, która najchętniej wszystko bym innym oddała i niejednokrotnie doświadczyłam wypalenia, rozładowania, frustracji i płaczu, bo nie da się tylko dawać. I może ładujesz akumulator przez częste y, spędzanie czasu z Jezusem na adoracji w ciszy. Może czerpiesz ze spotkań wspólnotowych, może z modlitwy uwielbienia, wspólnego śpiewu, może ze spotkań z przyjacielem. To Ty znasz swoje serce, a najlepiej zna je Jezus. Dlatego w kryzysach podsyła nam pomoc przez konkretne propozycje, wydarzenia, osoby, przez swoje słowo. Dla mnie zawsze czasem ładowania akumulatora były rekolekcje między świętami a Nowym Rokiem, yy, któryś zazwyczaj z kursów Pallotyńskiej Szkoły Nowej Ewangelizacji, od kiedy tutaj się formujemy. I yy, kiedy po czasie takiego świątecznego przebodźcowania, yy, to był taki czas, yy, aby się wyciszyć, aby ten rok zacząć na nowo w Jezusie. I w tym roku bardzo mi tego brakowało, że przez pandemię było to niemożliwe. Ale Jezus jest twórczy i kreatywny i zaskakuje swoim działaniem w innej rzeczywistości, otaczając mnie wielką troską przez ręce bliskich, przyjaciół i pozwalając mi tam znaleźć taki oddech, wzmocnienie, tak abym mogła dalej iść wszędzie tam, gdzie On mnie będzie wołał, abym mogła odpowiadać jak Samuel z niedzielnej Ewangelii: Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Jeśli dziś czujesz się zmęczony, rozładowany, może przez y, sytuację y, z kowidem, że życie tro- toczy się trochę inaczej niż zawsze, to poproś Jezusa, aby cię wzmacniał, aby pokazał ci drogę, na której chce cię pokrzepić, przemienić rozgoryczenie w radość i dodać nowej energii, odświeżyć miłość do wspólnoty i pozwól, aby On działał. Daj też Mu przestrzeń w Eucharystii, z dziecięcą wiarą oddając się Jemu, aby pokrzepił Cię swoim słowem, swoim ciałem. Bóg jest Panem harmonii. Bóg jest Panem czasu. Troszczy się o Twoje zbawienie, o Twoje życie, o Twoją codzienność, o czas świętowania, o czas, w którym będziecie tylko dla siebie. Troszczy się o to, abyś nie osłabł. Dał Ci wspólnotę po to, abyś w każdym z tych aspektów spędzania swojego czasu miał braci i siostry, z którymi będziesz mógł trwać przy Nim i przeżywać każdy dzień w Jego bliskości i w bliskości z innymi.
Dał Ci czas, abyś dostrzegł, że prawdziwa relacja z Nim to proces, to zaangażowanie i bycie, to trwanie. Dlatego celebruj z Bogiem czas, celebruj z Bogiem życie, tak aby On mógł w nim działać. Czas goni jak piasek w klepsydrze, przechodzi jak przez ciasną bramę. Ma szansę przekroczyć nadzieję, a zdaje się wciąż być zwykłym piaskiem. Przemienia godziny, zmagania, gromadząc minuty bezcenne. Nikogo nie słucha prócz Ciebie. Tyś królem czasu, Bogiem wiecznym. Oddaję poranne westchnienia, sekundy pomiędzy krokami. Powierzam godziny zmagania, minuty pomiędzy wierszami. Przemieniaj momenty zamyśleń, przebłyski życiowej mądrości i kieruj me stopy ku braciom, a ręce niech im błogosławią. Przemień mój czas w zaczyn Słowa Bożego. Przemień mój czas w sól Twojego istnienia. Przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. A piasek obróci się w miłość. Amen.
Czas goni, jak piasek w klepsydrze, przechodzi jak przez ciasną bramę. Ma szansę przekroczyć nadzieję, a zdaje się wciąż zwykłym piaskiem. Przemienia godziny zmagania, gromadząc minuty bezcenne. Nikogo nie słucha prócz Ciebie, Tyś królem czasu, Bogiem wiecznym, Bogiem wiecznym, Bogiem wiecznym. Przemień mój czas w zaczyn Słowa Bożego, przemień mój czas w sól Twojego istnienia, przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. Przemień mój czas w zaczyn Słowa Bożego, przemień mój czas w sól Twojego istnienia, przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. Oddaję poranne westchnienia, sekundy pomiędzy krokami.
Powierzam godziny zmagania, minuty pomiędzy wierszami. Przemieniaj momenty zamyśleń, przebłyski życiowej mądrości i kieruj me stopy ku braciom, a ręce niech im błogosławią, błogosławią, błogosławią. Przemień mój czas w zaczyn Słowa Bożego, przemień mój czas w sól Twojego istnienia, przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. Przemień mój czas w zaczyn Słowa Bożego, przemień mój czas w sól Twojego istnienia, przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. A piasek obróci się w miłość, a piasek obróci się w miłość. Przemień mój czas w zaczyn Słowa Bożego, przemień mój czas w sól Twojego istnienia, przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza.